Jej nie stać na wzięcie urlopu. A mówię, w jakim sensie? No, że nie stać jej, żeby nie zarabiać dwa tygodnie. Mówię, że to jest chyba oczywiste, że będą zarabiać, że to są płatne urlopy, że one są normalnie zatrudnione. I był zupełnie zaskoczony, bo jakby standardem w tym biznesie jest to, że pomimo tego, że są zatrudnione, no to jeżeli idą na urlop, to pieniądze nie są im wypłacane.
Dzień dobry kochani, witam Was na kanale Malina Błańska. Dzisiaj moim gościem jest Maja Bohosiewicz. Dziewczyna szczera i normalna, która właśnie w taki sposób wspiera setki tysięcy dziewczyn. Zaczęło się chyba od tego, jak odarła z lukru macierzyństwo i nie bała się powiedzieć, jak to tak naprawdę wygląda. Dzisiaj, Maja, chciałam Ciebie zapytać, co dzisiaj, jak widzisz dziewczynę z brzuchem, co mówisz takiej dziewczynie?
Ale w ciąży, tak?
No, z brzuchem, ale w ciąży, tak. No.
Wiesz co, no już teraz z perspektywy czasu, kiedy mam takie no, trochę podrośnięte dzieci i, i wszystko zaczyna być trochę łatwiejsze, no to, to co, co można takiej dziewczynie powiedzieć? No, że gratuluję, cieszę się strasznie i, i przed tobą całe życie zmartwień.
A masz jakiś taki pakiet rad, e, których, wiesz, nie można wyczytać w kolorowych pismach, które wstyd powiedzieć głośno, można właśnie tylko koleżance powiedzieć? Nie powiesz głośno.
A bie-, bierzesz, teraz mnie bierzesz już specjalnie, co?
<laughs>
E, że wstyd się przyznać do tych rad i, i mam je tutaj powiedzieć. No, wiesz co, nie, jakoś, jakoś ludzie też strasznie nie radzili i nie byłam takim typem matki, która chciała wyczytać i dowiedzieć się wszystkiego na każdym etapie ciąży i jakoś ominął mnie ten etap poradników, jakoś miało wszystko tak przejść dość naturalnie, a, a to, co mnie najbardziej wkurzało, to jak ktoś mnie dawał nie, nie, rady takie nie, nieproszone, no nie? I chyba ka-, każdy z nas to w jakimś stopniu przeżywała, że sąsiadka wie lepiej, czy pani na Instagramie wie lepiej, czy twoje dziecko ma kolkę, jak powinno spać, czy coś tam. E, więc gdzieś tam się wystrzegam takiemu konkretnemu dawaniu rad. I chyba byłam kie-, na samym początku byłam bardziej taka, mm, nie wiem, no, pani dobra rada, a teraz myślę sobie, dobra, Bohosiewicz, co ty tam wiesz? No, jakby każdy ma swoją, e, swoją ścieżkę i swoją drogę, a ja, ale ja nigdy nie dostałam żadnej takiej porady, a nie, przepraszam, jedną miałam dobrą poradę, którą dostałam od mojej siostry, a raczej mój mąż, i która powiedziała mu, że jak ja idę do szpitala i rodzić, to jak wrócę, to mam mieć nagotowane w lodówce rosołu na najbliższe parę dni zawekowane, kupioną już wodę mineralną, papier toaletowy, wszystkie takie rzeczy, które są potrzebne na najbliższy czas.
Niezbędnik.
Niezbędnik i że jak on wróci do pracy, to żebym ja jakby ogarnęła się z, z jedzeniem czegokolwiek.
Zastanawiam się, bo kobiety, wiesz, które przeszły już macierzyństwo, zyskują ten czarny pas, nie? W, jakby w, w zarządzaniu tą wiedzą. No i zastanawiam się, czy są takie rzeczy, które można by powiedzieć dziewczynom, które dopiero zachodzą, dla których to jest, wiesz, przerażające i które właśnie sięgają na przykład po porady, wiesz, z kolorowych pism.
No ale że na przykład co? No to dawaj przykład, że co?
No ja na przykład od mojej przyjaciółki usłyszałam takie coś, co wiem, że y, powiedzenie tego głośno jakby jest niebezpieczne, nie? Że jakby narażam się, ale ona mi powiedziała, zacytuję do, dokładnie jej słowa, a potem opowiem, co mogła mieć na myśli.
Mhm.
By nie wstydź się tego, że zaczniesz je kochać dopiero za pół roku.
Mhm.
Że to nie jest tak, że rodzimy się i po prostu się rozpływamy nad tym dzieckiem, nie? Ja nie mówię, że tak było w moim, w moim przypadku, że nie lubiłam, swoje, nie lubiłam swojego dziecka, natomiast wiesz, taka tolerancja, że, że to może się w ogóle, wiesz, nie zaskoczyć tak natychmiast, nie? Tą obezwładnia- obezwładniającą miłością do takiej małej żaby, nie?
Mhm.
E, to była dla mnie taka rada. Albo to, żeby w ciąży jeść mniej, nie? A nie jak, jak za, za dwoje, no.
Jak za dwóch.
No. Ja takie na przykład dostałam. Ale to właśnie od matki, która już była doświadczona, a nie z, a nie z, wiesz, z eteru.
O kurczę.
No.
Ja taką usłyszałam właśnie od mojej siostry, jak urodziłam dziecko, to powiedziała mi: gratuluję ci, od dzisiaj już od zawsze będziesz się martwiła. I jakby, e, nie wiem, czy to jest porada, czy raczej przestroga, ale miała rację i teraz e, no, przypomnę ci to, co zrobiłam przed chwilą, czyli wyciszyłam telefon, to myślałaś, o Jezu, jako matka wyciszasz telefon, wiesz, zawsze mogą zadzwonić z przedszkolka albo ze żłobka, albo niania. No, no, no tak, no, przecież zawsze będziemy się martwiły, <laughs> ale chyba jedyną dla mnie radą to jest takie, bo wiesz, no jakby na koniec dnia, no wszyscy gdzieś wychowywali te dzieci, nie? Nasze, nasze, nasze mamy, jakby bez tych wszystkich udogodnień, tych wszystkich poradników jakoś się to udawało. Więc może trzeba po prostu lekko wyluzować ze wszystkim, z oczekiwaniami wobec siebie, wobec dziecka, wobec tego, że będzie znało trzy języki, czy będzie jadło zawsze super zdrowo, czy będzie spało zawsze w konkretnej godzinie, czy są na to jakieś metody, czy nie. No jakby ja tak staram się teraz żyć, jeszcze że różnie mi to wychodzi, ale żeby podejmować decyzje i być szczęśliwym tylko na sześćdziesiąt minut do przodu i sześćdziesiąt minut do tyłu. Że tak jak będę szczęśliwa przez najbliższe te, te dwie godziny, to będę zawsze szczęśliwa. Takie, takie carpe diem na, na ten moment. Więc często jakby zaprzeczam wszystkim regułom, które sama mówiłam, czy nie, nie będzie się tego jeść komuś. A w dupie, weźcie to zjedzcie.
No bo wiesz, bo tutaj też poruszamy właśnie temat wyrzutów sumienia.
Mhm.
Ty jesteś kobietą, która jest matką dwójki dzieci, ale też dźwignęłaś się na prowadzenie firmy.
Mhm.
A to z kolei e, kiedyś robiłam wywiad z terapeutką, która mi powiedziała, jak kobieta wraca do pracy po porodzie, to już zawsze ma wyrzuty sumienia, bo nigdy nie jest wystarczająco dobrą matką w swoim mniemaniu, bo tam ma głowę w telefonie albo coś, i nigdy nie jest wystarczająco dobrym pracownikiem. No bo jednak właśnie trzeba pojechać do przedszkola, coś tam, te, te dzieciaki rozpraszają. Albo właśnie wiesz, do osiemnastej trudno wysiedzieć w robocie, nie? Na przykład. E, ty masz trochę inną sytuację, bo masz swoją firmę. Ale wyobrażam sobie, że to też nie jest łatwe.
Że to w ogóle sytuacja kobiet jest trochę słaba, jeżeli chodzi o pracę, bo mm, u mnie pracuje dziewczyna, która ma małe dziecko. Jakby biorę poprawkę na to, że to dziecko chodzi do żłobka, ale mm, i bardzo często jej nie ma w pracy, bo ma L cztery, bo, bo mała jest chora. No jakby, jak się mam na to wkurzać? No przecież sama mam dzieci, mam, te, mam ten komfort, że wtedy z nimi zostanie niania, ale ona nie ma tego komfortu, ma, to, ma ten żłobek, tak? No ale nie sądzę, że jej mąż się martwi, jak będąc w pracy, że musi <laughs> zostać z dzieckiem, bo to jednak gdzieś tam Od góry jest tak, że to matka z nim zostanie i to matka staje się tym gorszym pracownikiem, no bo jeżeli patrzeć mam na nią tylko ze względu na pracę, którą wykonuje, no to no niestety musimy wykonywać gorzej, bo nie będzie jej, nie wiem, na trzydzieści, na dwadzieścia jeden dni w pracy nie będzie jej pięć, no nie, no to ktoś musi za nią zrobić tą pracę, ktoś, kto nie ma dziecka. Jakby napędzamy takie koło tego, że, że nie lubi się pracownika z dzieckiem, no ale jakby strasznie byłabym hipokrytką jako matka dwójki dzieci, nie zatrudniając kobiet z dziećmi, czy, czy jakby nie, źle na to patrząc. Ale dopiero teraz z tej perspektywy widzę to, jaką mamy słabą, no mega słabą, mega słabą pozycję. Więc podobno są takie badania, że jeżeli facet na wysokim stanowisku postawi sobie zdjęcie dziecka, rodziny na biurku, to, to jakby tam wzmaga takie jego morale i tak dalej, jego, jego status w firmie, że jest rodzinny, że jest porządny. Jeżeli kobieta, no to, to już nie, bo znaczy, że jest rozproszona i, i że będzie chciała chodzić właśnie na zwolnienia, że pewnie będzie odbierać jakieś telefony, że jej głowa jest zaprzątnięta domem.
To ja ci tam też jedne badania. Byłam jakiś czas temu na kongresie socjologicznym. Słuchajcie, moi e, użytkownicy mojego kanału już po prostu rzygają tym zdaniem, bo wiesz, raz pojechałam na kongres i ciągle przy, przypominam wszystkie badania.
Mhm. <laughs> Spoko, śmieszne.
Które... <laughs> No i e, tam były badania e, socjolożki, która rozmawiała z selekcjonerami rynku pracy.
Mhm.
I tylko na podstawie rozmów z nimi e, po, zrobiła te badania. I słuchaj, i z, i z nich wynikało, że jeżeli matka i ojciec, którzy mają pracę za, jakby taką bardzo zaangażowaną, dorabiają się dziecka, e, ojciec i, i ojciec i matka e, wiodą takie życie zawodowe, że nie są w stanie odbierać telefonów na przykład z przedszkolka.
Mhm. Mhm.
E, no to ojciec nie jest w stanie odbierać telefonów z przedszkolka, a mama musi zmienić pracę na taką, na którą, w której będzie mogła odbierać te telefony.
Może.
I to jest, i to jest, wiesz, a priori wszyscy są, dla wszystkich to jest oczywiste, nie? Że to nie ojciec, nie, nie mężczyzna zmienia pracę. A już mówimy o kalibrze wysokich zarobków i podobnych zarobków, nie?
Mhm.
A nie, że no dobra, ty zarabiasz tam na niższą krajową, a on trochę więcej, więc wiadomo, jakby budżet domowy, nie? Tylko że
No to jest jakby, wiesz, no mam, mamy przewalone, no od zawsze mamy przewalone. Ale jakby chyba im bardziej jakby mówimy o tym głośno, że mamy przewalone i, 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 i że trzeba to jakoś zmienić, to być może ta sytuacja się zmieni.
napisałaś kiedyś o tym, że kobiety w, w robocie mają przypieprzone, nie? I zastanawiam się, czy to jest tylko aspekt właśnie e, ja jako matka, czy są jeszcze inne aspekty kobiety w biznesie?
Wiesz co, na pewno jest wiele jakichś tam aspektów. Ja nawet myślę o takim aspekcie, który siedzi w naszej głowie, że ja się na przykład często czuję niewystarczająco dobra, tak? No zawsze, a nie, to mi się tak udało, nie, no to tak przez przypadek.
Nie wiem, gdyby to pewnie stał tam mój mąż, to by powiedział, nie no, udało mi się, no bo ciężko na to zapracowałem i dlatego się to udało, tak? Jakby jest, jest gdzieś tam w nas, w nas ta, ta skromność, którą nas też wrzucają rodzice od, od zawsze, od dawien dawna w dziewczynki, takie poczucie, nie, nam tego nie wolno, dziewczynka musi być skromna, dziewczynka musi być miła, nie, dziewczynce nie wypada, podziękuj, ukłoń się, powiedz tak, no nie, bo nie można się przechwalać. I zawsze jakby mówię, mówię, no między innymi uśmiechnij się, nie denerwuj się, a chłopcy nie mogą płakać.
Uśmiechnij się.
On mówi, płacz, chłopie, masz ochotę, to płacz, normalne emocje, a ty jak coś zrobiłaś świetnie, no to pochwal się, że zrobiłaś coś świetnie. I fajnie było, gdybyśmy mieli takie równe możliwości, ale nie tylko, no wiesz, no każdy może iść na studia, niby mamy te same równe możliwości, możemy iść na studia, możemy dostawać te same prace, jakby niby mamy te same możliwości, ale jednak gdzieś nawet w głowie zakorzenione mamy coś innego.
A łapiesz się sama na tym, że syna, a córkę, że te stereotypy też są w tobie?
Że inaczej traktuję? Kurde, no na pewno, z drugiej strony są jakieś stereotypy, no jakby nawet z jakiegoś powodu jednak mój syn bawi się autkami, a moja córka lalkami, ale nie wiem, czy to dlatego, że ja jej tak ukierunkowałam, że pierwszą lalkę kupiłam jej, a pierwszy samochodzik jemu. Może gdybym najpierw jej kupiła samochodzik, to on by się tym bawił. No jakby nie mam zielonego pojęcia.
A ubrałaś go kiedyś w sukienkę? Albo on kiedyś... Za...
Coś tam dla jaj chyba kiedyś go brałam, ale... Ale nie, krzy- nie, nie, krzyczał wtedy strasznie, że coś, co musiałam zrobić z niego żarty, ale nie podobało mu się to, więc jakby zaraz z tego zrezygnowaliśmy.
Ale widzę, że sama. <laughs> Sam już skumał, że to...
Tak, skumał, mam bardzo, że w ogóle lubi garnitury, że musi być na męsko, więc tak. I mówi męsko, męsko i no.
No tak, no to...
Tyle z gender, no.
<laughs> Okej, to Maja, jak to się wszystko zaczęło? Mam na myśli twoją markę odzieżową, bo ona bardzo dynamicznie się rozrosła, prawda?
Mhm. Wiesz co, no ja ciągle jestem trochę zaskoczona jakby tym sukcesem. Ja się nigdy nie spodziewałam, naprawdę, bez, bez jakiejś fałszywej skromności, nigdy się nie spodziewałam, że, że taki sukces może odnieść moja firma. Nie zakładałam jej w ogóle z taką myślą. Bardziej myślałam, że to będzie jakieś tam takie poboczne gdzieś tam zajęcie. No jakby po roku czasu okazuje się, że to jest jakby mój taki główny, nie wiem, biznes, moje główne zajęcie, coś, co przynosi mi bardzo dużą satysfakcję, ale też no, sporo gdzieś tam nerwów i stresu, no bo, no bo jakby oczekiwania są e, sama, które sobie na siebie nakładam i na firmę.
A pamiętasz moment, jak, gdy wymyśliłaś ją?
Wiesz co, to było, to, to było w ogóle spółka z dziewczyną, która miała swoją szwalnię i właściwie to była jej propozycja. Gdzieś tam w mojej głowie kiełkował taki pomysł, żeby zrobić firmę ze swetrami, bo moda była gdzieś zawsze mi bardzo bliska i bardzo marzyłam o tym, ale chyba nie starczyłoby mi bez niej takiej odwagi. E, gdzieś to spaliło na panewce na początku. Z moim mężem pojechałam na pierwsze spotkanie, pamiętam, do Łodzi, żeby robić te swetry i, i pan mi wyciągnął, z trzy godziny z nim siedziałam i mu pokazywałam pięć swetrów, które ja bym chciała, a on mi wyciągnął siedem tysięcy różnych próbników i zaczął mi opowiadać o różnych wełnach i tak dalej. I ja wyszłam z taką kwadratową głową i wtedy pamiętam, że Zachary by miał dopiero, nie wiem, dwa miesiące.
I mówię, dobra, wiesz co, nie, ja się na ten moment się po prostu poddaję. No i pół roku, rok później pojawiła się Zuzia, która zaproponowała mi spółkę. Ta spółka rozjechała się po pół roku i rozstałyśmy się, ona teraz ma swoją firmę, mam swoją firmę. E, aczkolwiek no to ona była jakby takim pierwszym takim no, kołem ratunkowym, które gdzieś tam mnie pociągnęło w tamtą stronę. Więc to jakby no, bez niej pewnie nie wpadłabym na ten pomysł, nie zrealizowałabym go tak szybko, na pewno nie.
A jakie dalej plany z tą firmą?
No ja wiem, że każda firma powinna mieć tam jakieś plany i założenia, ale ja tak nie lubię działać, powiem szczerze. <laughs> Strasznie mnie to stres...
Przetrwać.
stres...
Godzina w tą, godzina w tamtą.
Tak, że bardziej, wiesz, to co mi sprawia na ten moment radość, jak czasami przychodzę do biura i się okazuje, że tych rzeczy jest tak strasznie dużo do zrobienia, że wsiadam do auta i wracam do domu <laughs> i przekładam wszystko na następny dzień, więc nie jestem idealnym, nie wiem, dyrektorem operacyjnym. I, i no, zawsze gdzieś tam będzie działało, no lepiej albo gorzej, no jakby nie, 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 nie chcę też do tego podchodzić tak korporacyjnie.
I nie zawala się.
Chciałabym, żeby to gdzieś wychodziło z serca i chciałabym, żeby, żeby za tą marką stały jakieś wartości takie, że to jest etyczne, że to jest dobre jakościowo i że mnie się to podoba, a nie, że robię, bo już trzeba nadgonić produkcji, żeby kurwa cokolwiek sprzedać.
Fabryka.
Wiesz, o co chodzi, nie? Bo musi być towar, żeby to się mieliło. No i generalnie tak jest, jak nie ma towaru, to to się nie mieli, ale i dziewczyny mi czasami pokazują jakieś propozycje, ja mówię, nie, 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 poddajmy się, na razie się poddajmy, jakby to przyjdzie samo. Więc często nie wyrabiamy normy produkcyjnej, często jest, że wyprzedane, dziewczyny się denerwują. Mówię, no i dobrze, no i trudno, no i taką będziemy firmą. No nie będziemy nigdy wielkim koncernem, znaczy nie mówię, że nigdy. Na ten moment nie będziemy wielkim koncernem, ale najważniejsze, żebyśmy żyły gdzieś tam w zgodzie ze swoimi zasadami, żeby też kłaść się do łóżka na spokojnie, bo już miałam taki moment, że kładam się, wiesz, z palpitacjami serca, brałam hydroksyzynę, żeby tylko zasnąć. Mówię, nie, no kurwa, no tak żyć nie można, no nie, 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 nie. Więc teraz już tak bardziej na, na chillaucie do tego podchodzę. Tak jak staram się już do wszystkiego, do macierzyństwa, do jakichś wobec siebie oczekiwań.
Medytacja.
No, to, to aż tak daleko jeszcze nie doszłam, ale, ale do wszystkiego po prostu bardziej na chillu i skupić się na tym, co najważniejsze. Najważniejsze tak naprawdę to, żebyśmy byli zdrowi, żebyśmy mieli fajne relacje z ludźmi.
Ale posiedźmy jeszcze w temacie pracy przez chwilę, ponieważ no, ty zatrudniasz szwaczki.
Mhm. Mhm.
Nie jest tajemnicą, ja też kilku, kilkukrotnie mówiłam to na moim kanale, że moja mama jest szwaczką, więc ja jakby znam tę historię z jej strony i to nie jest fajna praca, nie? Pamiętam, jak kiedyś opowiedziałaś o tym, jak twoje pracownice zareagowały na e, temat urlopu. I no i to było dość, dość takie bolesne, nie? Że, że są ludzie...
Zaskakujące zupełnie, no nie? Że, że, że ktoś tak w ogóle może traktować inną pracę. To, to mnie zaskoczyło, dlatego że tych szwaczek jest coraz mniej <laughs> jest w ogóle. Za niedługo mi się wydaje, że trzeba będzie im płacić jakieś kosmiczne pieniądze.
Mo- może przypomnijmy.
Tak, tak.
Chodziło o to, że zaproponowałam, zapytałam pani, którą mnie pracują, kiedy będą chciały iść na urlop, żeby nie szły wszystkie razem na wakacje, żeby nagle szwalnia nie przestała działać. A ona, że nie, one chyba nie będą szły. Mówię, ale jak nie będziecie szły, no jakby kiedy tylko, powiedzcie, kiedy? Nie, jej nie stać na, na wakacje. A ja mówię, no rozumiem, że nie stać was na wyjazd, no ale może w takim razie, kiedy będziecie robiły sobie wolne, pojedziecie na działkę, jakby, no nie wiem, spędzicie czas z rodziną. Nie, nie, że jej nie stać na wzięcie urlopu. A mówię, w jakim sensie? No, że nie stać jej, żeby nie zarabiać dwa tygodnie. Mówię, że to jest chyba oczywiste, że będą zarabiać, że to są płatne urlopy, przecież one są normalnie zatrudnione. Jakby zupełnie zaskoczony, bo jakby standardem w tym biznesie jest to, że pomimo tego, że są zatrudnione, no to jeżeli idą na urlop, to pieniądze nie są im wypłacane. Jest w ogóle wiele takich precedensów jakby w tym zawodzie, jakieś szy-, szycie na akord i dawanie im em, totalnej sterty ubrań do, do przeszycia i dopiero jakby po, po ilości dostają tam określoną sumę i się okazuje, że muszą robić nadgodzinę, żeby wyrobić jakąś w ogóle średnią krajową, tak, czy nie średnią, jakąś minimalną.
U Ciebie na Instagramie bardzo e, jakby często epatujesz taką normalnością, tak? To, o, o której powiedziałam na początku. E, jakby pokazujesz się z dziećmi, nie pokazując e, twarzy dzieci, ale e, widać, że e, jakby nie masz problemu z tym, żeby pokazać się bez make-upu, tak? E, równolegle jakby w, na tym samym Instagramie jakby mamy e, do czynienia z mnóstwem e, instamatek, które, e, które wrzucają te bardzo kolorowe, wysztafirowane, takie wystylizowane bardzo zdjęcia ze swoimi dziećmi. E, Chciałam Ciebie zapytać, czy to nie jest jakieś takie trochę zakłama- zakłamywanie jakby tej rzeczywistości?
Wiesz co, ciężko mi jest powiedzieć, czy to jest zakłamywanie rzeczywistości, no bo jakby nie siedzę w, w czyimś domu i nie wiem, kto jak żyje. E, mam przykład mojej bratowej, e, która ma jedno dziecko, jest, e, jest właśnie z Zojką, czyli tak jak twoja córka, jest z Zojeczką w domu. E, Zojka jest super bezproblemowym dzieckiem. Mają czas na to, żeby sobie ugotować razem, mają czas na to, żeby sobie pójść na spacer, mają czas na to, żeby się ślicznie uczesać. I jedna i druga. E, Paula jest zawsze pięknie umalowana. E, Nie sprawia jej macierzyństwo żadnego problemu. Nie jest to dla niej jakby, może też dlatego, że ma komfortową sytuację finansową, że jest w fajnym związku, że wszystko się tam zgadza. I więc jakby pewnie gdyby była instamatką, to jej zdjęcia byłyby równie piękne i kolorowe. Ale czy to świadczy o tym, że to jest zakłamane? Nie, niektórzy ludzie tak po prostu żyją.
No nie, ona ma takie życie.
Niektórzy mają problem, bo mają, nie wiem, dwójkę dzieci rok po roku, jak ja, i nie wiem, przez pierwszy rok nie ogarniali się w ogóle z niczym, a inni jeszcze rano zapieprzają do roboty i jakby nawet nie mają <laughs> kiedy zrobić kolorowego zdjęcia. Jeden ma po prostu straszne kompleksy, dlatego się totalnie maluje. Inny za to uważa, że Instagram to nie jest prawdziwe życie, tylko to jest album, a do albumu wklejamy ładne zdjęcia, a nie brzydkie. Więc jakby wydaje mi się, że jest miejsce na wszystko. Jest tyle, tyle profili, które też jakby pokazują ten prawdziwe życie, Nie wiem, jest na przykład, nie wiem, czy znasz Chica, Chica So Official, która pokazuje w ogóle, jest tak, ma, bardzo lubię ją obserwować, bo ona ma takie kompletnie inne podejście do kobiecości, bardzo często o tym zresztą opowiada, że jakby kobiecość gdzieś tam wynika z nas, chodzi na różne warsztaty, na warsztaty śpiewania, spędza z tymi swoimi córkami bardzo, bardzo dużo czasu, jest im bardzo oddana, bardzo mocno się szkoli na temat wychowania, takiej bliskości. I, i często ma takie, wiesz, jakieś śmieszne te Instastory, bo pokazuje, jak na przykład jej córki gdzieś chodzą w galerii na boso, nie? Bo ona chciała ściągnąć buty, ona mówi, ale właściwie dlaczego mam im nie dać, nie dać pochodzić tu chwilę na boso, jakby nic im tu nie szkodzi. Bo co? Dlatego, że nie, bo nie, albo że same sobie obcinają włosy. No uważam, że to jest jej ciało i uważam, że ma prawo z nim zrobić, co chce. No, ona mówi, czego mam się najbardziej, że się oszpeci? No to będzie patrzyła w lustro i będzie mówiła, oj, następnym razem nie zetnę sama włosów, ale że daje możliwość tym dzieciom wychowywania się tak, jak chciałaby, chciałaby je naprawdę wychować. I pokazuje to w mega naturalny sposób. Jest dziewczyną, która się absolutnie nigdy nie maluje, wręcz chodzi rozczochrana. Nie kupuje żadnych ubrań, nosi tylko to, co już ma lub kupuje gdzieś tam w lumpeksie. I do mnie jest piękny, kolorowy, jest naturalny, zwykły. Więc jakby są profile, które pokazują takie życie, są profile takie, które, które są piękne, różowe, kolorowe, wystylizowane. A ja bym nie brała jakby wszystkiego, że wszystko jest czarne albo białe, bo mamy gdzieś tam sześćset pięćdziesiąt odcieni szarości i niektórzy chcą takie życie pokazać, niektórzy takie naprawdę mają, inni za to, nie wiem, mają straszne kompleksy z, nie wiem, z dzieciństwa, może pochodzą z biednej rodziny, a teraz się czegoś dorobili i nie chcą jakby, wiesz, pokazywać się w, w takim anturażu typowo domowym.
Odważyłaś się powiedzieć, że nie jesteś na tyle idealna, że jakby wszystko ogarniasz sama, nie?
Hmm?
Że jakby masz kogoś do pomocy. Jest pani, która pomaga ci z gotowaniem, z dzieciakami. Dzięki niej możesz być aktywną zawodową mamą.
Mhm.
Czy, czy spotkały cię jakieś słowa krytyczne za to, że nie, wiesz, no stara
Jedną. Wiesz co, na trzy, jakieś tam, no nie wiem ile ludzi to zobaczyło, ze sto, sto tysięcy, no to jedna osoba mi coś napisała, ale nawet nie krytycznie, bo napisała, ojej, a, a gdzie w tym wszystkim mm, taka z, zwykłe obowiązki. I ja z tą dziewczyną zaczęłam nawet pisać, bo to jakaś pani była, nawet nie dziewczyna, tylko pani tam po czterdziestce. I na koniec dnia okazało się dokładnie, o co jej chodziło, bo powiedziała mi, że, um, że nigdy nie miała takiej możliwości i, i patrzyła na to tylko przez swoją perspektywę i wydawało się, że ją ta praca uszlachetnia. Tak, ta, taka naj, naj, najprostsza praca u podstaw tak naprawdę, no nie? Czyli gdzieś tam trzeba, no wiesz, no, trzeba zrobić zakupy, trzeba ugotować, ja się z tym wszystkim zgadzam.
atawizm taki, no trochę.
No ja bym, jeżeli bym ugotowała, jeżeli bym uprała, jeżeli bym y, y, siedziała w domu, y, no to nie mogłabym stworzyć swojej firmy. No jakby jedna matka wychodzi o ósmej, idzie do biura i odprowadza dzieci do żłobka, inna wychodzi o ósmej do biura i zostawia dzieci niani. Y, ja na, na ten moment mam, mam taki komfort, że mogę wyjść do biura o dziesiątej. I, i zamiast, nie wiem, gdzieś się urobić, to, to mogę zapłacić komuś, żeby ktoś mi pomógł, nie wiem, pójść na zakupy czy ugotować, bo nie jestem świetną kucharką, a ja ten czas mogę spędzić z moimi dziećmi, nie wiem, poczytać im, porysować z nimi, pójść na spacer. Więc Whatever makes you happy, no jeżeli ja zawsze uważam, że jeżeli na coś cię stać, no to ułatw sobie życie, w ogóle jakkolwiek sobie ułatw życie. Jeżeli ktoś ci proponuje pomoc, to mówię, tak, chętnie biorę w ogóle. Ale ja nie wiem, no też nie byłam nigdy takim typem yy, i, idealnej osoby, która wszystko doprowadza do perfekcji, tylko jak ktoś mówił, e, że, że może mi coś za mnie zrobić, pomóc, to ja zawsze mówiłam, że super, świetnie i też staram się zatrudniać osoby, które mm, może kiedyś spodobało mi się takie przysłowie, że zatrudnij lenia, on zawsze znajdzie najszybszą drogę do wykonania zadania, najprostszą. No i ja takim typem jestem, jeżeli znajdę gdzieś jakiś knip, żeby coś zrobić szybciej, prościej i mieć więcej czasu dla siebie, to od razu to zrobię.
Powiedz mi, jak ty swojego starego znalazłaś? Bo też pamiętam, e, znaczy ja stalkuję ciebie na, na Instagramie, <laughs> więc, więc <laughs> ale e, no, ale może podpowiedz dziewczynom, jakim kluczem szukać, bo też pamiętam, jak, e, jak pisałaś właśnie e, swoją receptę swojego szczęścia.
O, czyli wiesz, że nie mogę ci powiedzieć, jak go znalazłam.
E, Twoje zdjęcie z, z, z małym dzieciątkiem na rękach i opisywałaś właśnie, jak bardzo kiedyś marzyłaś o tym, by być w sytuacji, w której dzisiaj już dzisiaj właśnie jesteś, e, ale że e, i, i dlaczego kobiety często, dlaczego kobietom to się nie udaje? I między innymi właśnie wspomniałaś o tym, że wybieramy sobie chujowych facetów, w sensie jakoś, nie wiem, krótkowzrocznie patrzymy, albo... Więc pomyślałam, że taka, taka podpowiedź.
Kurczę, wiesz co, nie wiem, czy krótkowzroczni, czy tak często podejmuję, no jakby, może też nie ma fajnych facetów, nie? Tak umówmy się, ja tak nie mam jakoś strasznie dużo wolnych kolegów, którzy, <laughs> których mogłabym naroić na moje <laughs> wol-, wolne koleżanki.
Polecić. A koleż- koleżanek dużo fajnych masz, nie? Jakby...
Ale może wiesz, ma, mam dużo, mam w ogóle dużo koleżanek, a nie mam dużo kolegów, więc może, może to jest ten dysonans.
Okej.
Wierzę, że jest naprawdę sporo fajnych kolesi na świecie, e, ale no, no nie wiem, no gdzieś tam się ci ludzie muszą zgrać i, i Tomek nie był na początku gdzieś tam dla mnie pierwszym i oczywistym wyborem. E, a dlaczego? Nie wiem, no bo też, też byłam strasznie młoda, no bo miałam, znaczy strasznie, no byłam młoda, miałam z dwadzieścia trzy czy cztery lata.
Ciągle jesteś młoda, przepraszam.
No, ale wiesz, dwadzieścia cztery lata to człowiek naprawdę tak nie, jeszcze nie za wiele ma też w głowie. No ja też myślę, że jakby dopiero z sumą doświadczeń na, nabiera się, to nieważne ile ma się lat, ale ta, różne doświadczenia nas tam gdzieś kształtują, a ja nie miałam jakoś, nie miałam jakichś traumatycznych, złych przeżyć, tylko raczej, wiesz, w miarę spoko dzieciństwo, fajne młodzieńcze lata, jeden związek, drugi związek, trzeci związek, coś fajnego się działo, zarabiałam szybko pieniądze, fajna praca, poznawanie nowych ludzi, jakby no nie, nie doświadczyłam nieźle życia, jeżeli mam być szczera, nie było wokół mnie jakichś chorób, śmierci, nic takiego.
Fajna robota.
E, więc jak taka dwudziestoparolatka, no co, no szukałam super przystojnego, mega fajnego kolesia, który najlepiej, żeby pływał, kurde, na, na kajcie, jeździł na motocyklu i miał tatuaże, no i że Tak.
Okej.
Wow.
No tak, ale, ale to nie jest porada, nie?
No nie, właśnie to nie jest porada, właśnie to jest chyba taka antyporada.
<laughs> No, no.
I jak zdałam sobie sprawę z tego, że, mm, że yy, wiesz, i czekałam tak naprawdę na taką strzałę Amora, bo zawsze mi się wydawało, że związki powstają wtedy, jak wiesz, spotykasz kogoś na ulicy i mówisz, o, to w ogóle dzisiaj z tobą, teraz i wszystko. E, a tak nie miałam z Tomkiem. Jakby spotykaliśmy się długo czasu, chodziliśmy ze sobą na randki, rozmawialiśmy, chodziliśmy do kina, gadaliśmy, gadaliśmy, gadaliśmy i nagle się okazało, że kurczę, no ten koleś ma mega poukładane w głowie. Z tym kolesiem naprawdę można przegadać całą noc, można się też z nim powygłupiać. Jakby okazało się, że mamy tak bardzo dużo wspólnych, no bo nie cech charakteru, bo jesteśmy zupełnie różni, ale wspólnego spojrzenia, takiego, takiej podstawy, takiego base'u, core'u, nie wiem jak to nazwać. Jakbyś miała zbudować człowieka, no to, to my stopy mamy tak samo wrośnięte w ziemię, mamy o tym samym, jakby mamy te same poglądy yy, na temat polityki, mamy te same poglądy na temat, nie wiem, eutanazji, aborcji, rodziny, tego jakbyśmy chcieli wychować dzieci, tego jak na, na którym miejscu stawiamy rodzinę. No, no takie, tak, no nie wiem, czy nazwać filozoficznymi tematami, nie wiem, no takimi, że, jak, że chciałabyś, żeby twoja przyjaciółka też myślała podobnie jak ty, bo inaczej się po prostu pokłócicie w którymś momencie. No i my jakby mamy te same poglądy i łatwiej nam jest zbudować tą, tą przyszłość razem. Wiemy, że się ze sobą przyjaźnimy. Mamy kompletnie różne temperamenty, kompletnie różne. Um, więc, więc nie wiem, czy, czy przeciwieństwa się przyciągają, ale to ze sobą bardzo dobrze współgra. I, i w życiu, i w domu, i, i, w, i w biznesie, bo razem pracujemy i nie, nie kłócimy się.
No a i macie dwójkę malutkich dzieci, nie?
Mhm.
To nie jest łatwa historia dla związku, tym bardziej takie tempo.
Super nam się to fajnie sprawdziło.
Jak właśnie, jak to się stało?
<laughs> Nie wiem, super nam się to sprawdziło bardzo dobrze.
Bo to...
Ale też podchodziliśmy, wiesz co, jeżeli dwójka ludzi chce mieć dziecko i ma to dziecko i wiadomo jest, że
No tak, ale potem ono przychodzi na świat, nie? Jest tu! <laughs>
no, no jest, ale mi się wydaje, że nie wiem, no jest, tyle ludzi chce mieć dzieci i nie może mieć. Słuchaj, no że jakby jesteśmy i tak super naznaczeni przez los jako szczęściarze. Mamy pieniądze, mamy dom, dali nam kredyt, mamy dziecko, zdrowe, my jesteśmy zdrowi, możemy pracować. Wiadomo, że każdego z nas spotykają jakieś problemy, każdy niesie swój krzyż, nie, nie każdy o tym mówi, ale każdy jakiś niesie swoje problemy, na, na, które dostał odpowiednio do tego, co może unieść. Yy, no to dla mnie rodzina była zawsze najważniejsza, zawsze najważniejsza i jakby nie miałam tej swojej tutaj zbudowanej, miałam swoich rodziców, miałam swoje rodzeństwo i oni są zawsze dla mnie najważniejsi, przyjaciele. No to dostając w bonusie jeszcze teraz dzieciaka i fajnego męża, staram się robić wszystko, żeby to pracowało jak najlepiej się da. I dlatego mamy też zasadę, że się nie kłócimy. Znaczy to nawet nie jest zasada, po prostu się nie kłócimy. Mamy odmienne zdanie, ale nikt się nie obraża. Możemy coś do siebie burknąć nawet, czy tam Coś nawet burknąć niemiłego, <laughs> coś do siebie powiedzieć.
Maju, bardzo Ci dziękuję. Przede wszystkim Ci dziękuję, że zniosłaś moje zdenerwowanie, które na pewno Wy też widzieliście, ale bardzo, ale bardzo mi zależało na tej rozmowie i bardzo się cieszę, że mogłam Cię poznać.
Przestań, nie było zdenerwowania. Super, że się udało.
Dziękuję, kochani.
Ekstra, dziękuję ślicznie.